Naukowiec ostrzega, ChatGPT może wyłączyć ci myślenie. Musk żąda sto trzydzieści cztery miliardy dolarów od OpenAI. Największy proces w historii. ChatGPT dostanie reklamę, a X A I Muska generuje prąd nielegalnie. To tylko część najciekawszych newsów ze świata A I z minionego tygodnia. Cześć, tu Jan Gajos i zapraszam Cię na przegląd najważniejszych wydarzeń w świecie A I z ostatniego tygodnia. Tym razem mamy naprawdę gorące tematy. Od ostrzeżeń naukowców przez gigantyczne procesy sądowe po nielegalne praktyki firm A I. Dowiesz się też, dlaczego OpenAI wydaje dziesięć miliardów na szybkość, jak Google chce poznać Twoje życie i dlaczego Anthropic daje półtora miliona dolarów Pythonowi. A przy okazji pokażę Ci nowe narzędzia, które mogą zmienić Twój sposób pracy. Zostań ze mną przez następne kilkanaście minut, będzie ciekawie. Zaczynamy od najbardziej kontrowersyjnego tematu. Michael Gerlich, naukowiec zajmujący się sztuczną inteligencją, właśnie wypowiedział słowa, które każdy użytkownik czata G P T powinien usłyszeć. Bezkrytyczne poleganie na tym narzędziu to prosta droga do zaniku umiejętności krytycznego myślenia. I nie jest to jakaś teoria. Gerlich oparł swoje ostrzeżenie na konkretnych badaniach. Problem polega na tym, że ludzie zaczynają traktować ChatGPT jak wyrocznię, nie weryfikując jego odpowiedzi. Zamiast używać A I jak narzędzia, mm, e, wspierającego naszą inteligencję, zastępujemy nim własne myślenie. Efekt? Degeneracja umiejętności analitycznych. Jeśli używasz czata G P T, zawsze zadawaj pytania kontrolne, weryfikuj informacje z kilku źródeł i nie przyjmuj na wiarę wszystkiego, co wygeneruje sztuczna inteligencja. To może być różnica między rozwijaniem się a intelektualną stagnacją. Teraz czas na temat, który wstrząsnął całą branżą A I. Elon Musk domaga się od OpenAI i Microsoftu odszkodowania w wysokości sto trzydzieści cztery miliardy dolarów. To kwota przewyższająca budżety większości krajów świata. Sprawa ma swoje korzenie w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy Musk opuścił zarząd OpenAI. Jego argument brzmi następująco. Jako wczesny inwestor zasługuje na zwrot wielokrotnie większy niż włożone pieniądze, ponieważ firma odeszła od pierwotnej misji non-profit. Co ciekawe, Musk już ma siedemset miliardów dolarów majątku. Więc nie chodzi tu o pieniądze, ale o precedens. Jeśli wygra, to może całkowicie zmienić sposób, w jaki działają firmy A I. Proces rusza w kwietniu i może ujawnić kulisy powstawania czata G P T. To będzie największy proces w historii sztucznej inteligencji. Mówią, że nic w życiu nie jest za darmo. I właśnie potwierdza się to w przypadku czata G P T. OpenAI zaczyna testować reklamy w swoim chatbocie. Pierwsze sponsorowane treści pojawiają się przy pytaniach o zakupy i produkty.
Na przykład, gdy zapytasz o najlepsze słuchawki, ChatGPT może polecić konkretną markę w ramach płatnego partnerstwa. To początek nowej ery darmowych narzędzi A I. Z jednej strony oznacza to, że podstawowe funkcje mogą pozostać bezpłatne. Z drugiej pojawia się ryzyko stronniczości odpowiedzi. Firmy będą płacić za to, żeby A I polecała ich produkty. Kluczowe pytanie brzmi, czy OpenAI będzie transparentnie oznaczać sponsorowane treści i czy użytkownicy będą w stanie odróżnić obiektywną poradę od płatnej reklamy. Tymczasem X A I Muska ma poważne problemy z prawem. Firma nielegalnie uruchomiła turbiny gazowe w Memphis, żeby zasilić swoje centra danych A I. Mieszkańcy od miesięcy skarżą się na dodatkowe zanieczyszczenie powietrza, a regulator stanowy właśnie się wtrącił. To pokazuje, jak desperacko firmy A I potrzebują energii. Trenowanie i uruchamianie zaawansowanych modeli sztucznej inteligencji wymaga ogromnych ilości prądu, często więcej niż zużywa całe miasto. Problem polega na tym, że infrastruktura energetyczna nie nadąża za rozwojem sztucznej inteligencji. Dlatego firmy szukają skrótów, czasem łamiąc prawo. To może być zapowiedzią większego kryzysu energetycznego w branży A I. OpenAI ma też inne problemy. Właśnie podpisała umowę z Cerebras wartą dziesięć miliardów dolarów. Ale nie chodzi tu o lepsze A I, tylko coś ważniejszego. Szybkość odpowiedzi. Cerebras to firma produkująca specjalne procesory, które potrafią generować tekst niemal natychmiast. Dla porównania, standardowy ChatGPT czasem myśli kilka sekund nad odpowiedzią. Nowa infrastruktura ma zagwarantować odpowiedzi w czasie rzeczywistym. Dlaczego to takie ważne? No bo w świecie biznesu liczy się każda sekunda. Jeśli ChatGPT ma konkurować z Google Search, musi być tak samo szybki. dziesięć miliardów dolarów to ogromna inwestycja w infrastrukturę, ale może być kluczowa dla przyszłości OpenAI. Google nie próżnuje i wprowadza Personal Intelligence w Gemini, A I, które przeszukuje twoje maile, zdjęcia i kalendarz. Brzmi jak naruszenie prywatności? Google twierdzi, że to działa tylko za twoją zgodą i dane są szyfrowane. W praktyce oznacza to, że Gemini może odpowiedzieć na pytania typu kiedy mam spotkanie z lekarzem albo pokaż mi zdjęcia z ostatnich wakacji. To odpowiedź Google na Apple Intelligence. Kluczowa różnica. Google nie przetwarza tych danych na swoich serwerach. Wszystko dzieje się lokalnie na twoim urządzeniu. Przynajmniej tak twierdzą. Pytanie brzmi, czy naprawdę chcesz, żeby sztuczna inteligencja miała dostęp do twojego całego cyfrowego życia? W zamian dostajesz bardzo spersonalizowane odpowiedzi, ale płacisz największą walutą dwudziestego pierwszego wieku – danymi osobistymi. No i na koniec ciekawostka z Chin. Aplikacja Kling A I od Kuaishou, mam nadzieję, że dobrze to wymawiam, osiągnęła dwieście czterdzieści milionów dolarów rocznego przychodu w niecałe dwa lata. To narzędzie do generowania wideo z A I, o którym na zachodzie mało kto słyszał. Tymczasem w Chinach generuje dwadzieścia dolarów, dwadzieścia milionów dolarów.
Miesięcznie. To pokazuje, jak bardzo różni się rynek sztucznej inteligencji w różnych częściach świata. Podczas gdy na zachodzie dominują OpenAI i Google, chińscy giganci tech budują własne imperia sztucznej inteligencji. Kling A I potrafi tworzyć realistyczne filmy z prostych opisów tekstowych i robi to lepiej niż większość zachodnich konkurentów. A, no i wiesz, no słuchaj, co tu dużo mówić. Te newsy pokazują, jak szybko zmienia się świat sztucznej inteligencji. I właśnie dlatego w najbliższą środę o dziewiętnastej poprowadzę dla Ciebie specjalny webinar, na którym obalę trzy największe mity o sztucznej inteligencji i przekażę masę praktycznej wiedzy. Link znajdziesz w opisie pod tym filmem sukces A I kropka com łamane przez webinar. Zapisz się już teraz, bo miejsca szybko się zapełniają. Podsumowując ten szalony tydzień w świecie sztucznej inteligencji, widzimy kilka kluczowych trendów, które będą kształtować najbliższe miesiące. Po pierwsze, rosną obawy o wpływ A I na nasze umiejętności myślenia. Naukowcy już otwarcie ostrzegają przed bezkrytycznym poleganiem na chatbotach. To sygnał, że potrzebujemy edukacji o świadomym używaniu A I. Nie jako zastępstwa dla naszego mózgu, ale jako narzędzia go wspierającego. Po drugie, branża sztucznej inteligencji wchodzi w fazę komercjalizacji. Reklamy w czacie G P T to dopiero początek. Spodziewaj się, że za kilka miesięcy każdy chatbot będzie miał jakąś formę monetyzacji. Bezpłatne narzędzia A I staną się freemium. Podstawowe funkcje za darmo, zaawansowane za opłatą lub z reklamami. Po trzecie, wojna o infrastrukturę A I nabiera tempa. OpenAI wydaje miliardy na szybkość, Google buduje własne procesory T P U, a firmy w desperacji łamią prawo energetyczne. To pokazuje, że następna dekada to będzie wyścig nie tyle o algorytmy czy lepsze algorytmy, co o, im-, o infrastrukturę pozwalającą je uruchomić na masową skalę. Po czwarte, giganci tech coraz agresywniej walczą o nasze dane osobiste. Google chce poznać twoje całe cyfrowe życie. Apple integruje A I z systemem. Microsoft wbudowuje Copilot wszędzie. To nie przypadek. Firmy wiedzą, że A I z dostępem do spersonalizowanych danych jest wielokrotnie bardziej wartościowe. Moja prognoza na najbliższe miesiące? Proces Muska przeciwko OpenAI ujawni kulisy powstania czata G P T i może zmienić całą branżę. Spodziewam się też kolejnych kontrowersji wokół zużycia energii przez A I. To może być następny wielki kryzys do rozwiązania. A reklamy w chatbotach staną się standardem, co zmusi użytkowników do płacenia za czysty A I bez sponsorowanych treści. I to by było na tyle, jeśli chodzi o przegląd najważniejszych newsów z A I tego tygodnia. Widzisz, jak szybko wszystko się zmienia? Od ostrzeżeń naukowców przez gigantyczne procesy sądowe po nielegalne praktyki energetyczne. Świat sztucznej inteligencji nie zwalnia tempa ani na sekundę. Jeśli ten przegląd dla Ciebie był wartościowy, kliknij łapkę w górę i subskrybuj kanał z dzwonkiem. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych przeglądów i analiz. W następnym odcinku równie ciekawe informacje. Jeśli chcesz pogłębić swoją wiedzę o A I już teraz, sprawdź mój blog sukces A I kropka com. Znajdziesz tam szczegółowe analizy wszystkich tematów, które dzisiaj poruszałem. Plus masz dostęp do praktycznych poradników, które pokażą Ci, jak wykorzystać najnowsze narzędzie A I w praktyce. Pamiętaj też o webinarze w środę o dziewiętnastej. Link w opisie. To będzie naprawdę wartościowe spotkanie, na którym dowiesz się rzeczy, których nie znajdziesz nigdzie indziej. Dziękuję Ci serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymaj się. Cześć.